Trochę pograłem tymi zadymiarzami. Jak widzicie. Trochę nimi pograłem. Eee, bardziej to pograłem tym Otisem oczywiście. No ale cóż, dzisiaj sobie odbierzemy te wszystkie moje, nasze rzeczy kolejne, które uzbierałem. Zbierałem je długo, znaczy nie długo, no ale zrobiłem misję na pewno. Dobra. Byłoby bardzo miło, jakbyście zostawili potem łapkę w górę, bo ja się strasznie starałem, żeby właśnie zdobyć to wszystko. Dobra, mamy w karnecie zadymiarskim właśnie tyle skrzynek. I zanim zostawi, zanim utworzymy skrzynkę, to zostawić, zostawcie łapkę w górę. Czy wam się uda? Będę odliczał. Macie trzy sekundy na to, żeby zostawić łapkę w górę. jeden, dwa, trzy. Mam nadzieję, że zostawiliście łapkę. No co? Przechodzimy do openingu. Odbieramy sobie najpierw te takie rzeczy, które nie są skrzynkami. Do Otisa to jest, są jakieś punkty jeszcze? Nie, no dziesięć gemów jest, więc to no ale spoko. Potem sobie zrobimy tego Faran, Faraotis, Faraotis, no tak. I, I teraz sobie otworzymy. Mam skrzynkę. Jest szybko. Mam skrzynkę, nic. Najpierw sobie otworzymy beatboxy, a na koniec mega skrzynkę. Czy wypadnie jakaś postać? Nie wiem. Tego. Możemy dostać gadżet do Otisa. Dwie gadżety do Otisa. I jak się nie mylę, też yy, do Daryla. Więc nie wiem, ale tu raczej nie ma żadnych e, tych. To raczej nie ma e, nic. Więc no, zaraz będziemy mogli mieć nad Otisa na dziewiątej poziomie. Ale to potem będziemy musieli jakoś zdobyć. E, tu będą kolejne sto dwadzieścia pięć punktów. A ile my mamy tych punktów do Otisa? E, siedemdziesiąt osiem. Czyli to będzie razem dwieście punktów. E, trzysta dwadzieścia pięć. E, trzysta dwadzieścia pięć. czterysta pięćdziesiąt. Ile my mamy tych jeszcze raz tych punktów? czterysta pięćdziesiąt. E, I jak tu będzie jakoś tu czterysta pięćdziesiąt, to tutaj na pięćdziesiątym poziomie będziemy mogli mieć wymaksowanego Otisa. Więc wpadajcie na kanał. Chyba że? Nie no, nie będziemy kupować nowych szczebli, dlatego że może znowu coś nie wypaść. Ale co? To są za jakieś oferty?
Oto losowy epicki zadymiarz. Losowy, czyli, czyli plus mega skrzynka. Ale nie biorę Griff, jakbyśmy to kupili, to ja nie będę brał Griffa, bo patrzcie, co tutaj jest za oferta. I ja właśnie sobie zamiast Edgara, bo Edgara nie chcę, to ja sobie Griffa wezmę. Nie. Dobra. Napiszcie też, czy macie, jak już mówiłem, Otisa. Ja sobie zmienię ten znaczek na Otisa, bo chcę pokazać innym. Mam Otisa. No i co? Żegnajcie się. Eee, Konany, e, słuchajcie, może e, jutro robimy kolejny odcinek, jak będą misje. Dokładnie za szesnaście godzin będą kolejne misje. Mis ale to będzie chyba... Czyli zrobimy to może inaczej. Jutro... Nie, pojutrze będzie wlatywał film Robimy misję dwa. Już mam w filmie Robimy misję i robi, będziemy robić kolejne misje. Żeby na przykład będziemy mieć już jeden szczebel karnetu. Jutro będziemy mieć jeden szczebel. Potem będziemy, to możemy potem to zrobić i będziemy mieć kolejny szczebel pojutrze. Jak to zrobimy, będziemy to. Potem będziemy tu jeden, czyli będziemy mieć łącznie jeden, dodać r, e, czekaj, jak to? Czekaj, czyli jeden będzie z tych, nie? Jutro. Pojutrze to będzie to, to i to, czyli będzie to pięćset, to też jest pięćset, czyli łącznie będziemy mieć cztery, czyli to będzie to, to, to i to. To wszystko będzie jutro, więc podajcie na kanał, żeby tego nie przegapić. Jutro prześlę to może jakoś o osiemnastej. Będę przesyłał film i zasubskrybujcie kanał, żeby nie przegapić tego odcinka pojutrze. A ja co, nie przedłużam. Zaczniemy może... Czy nie zaczniemy, tylko zakończymy ten filmik rundką Otisem na solo.
A, zabijemy e, tego. Nie, to... To ten go zabił. Ła! Ła, nie, co ja robię, co ja robię? Nie, jak on mnie pobił? Czy zabił, no. Dobra. Mam nadzieję, że wam się podobało. Zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał, wpadajcie na e, mi, e, woj, e, e, Miki Post. No i trzymajcie się, cześć.